W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Nic ważniejszego się już dzisiaj nie wydarzy ponad to, co teraz przeżywamy. Zmartwychwstały jest z nami. Cieszymy się, że możemy być tutaj i korzystać z tego miejsca, modlić się w tym sanktuarium przed obliczem Matki Bożej. Dziękujemy księdzu proboszczowi za taką możliwość i za jego życzliwość dla nas. Przynosimy na tę mszę świętą nasze modlitwy, intencje. Ta msza święta jest o krzyżu, ponieważ to On dzisiaj jakoś szczególnie jest nam bliski, każdy z nas się Go dotknął. A teraz chcemy w tej Eucharystii zobaczyć Jezusa, który składa siebie w ofierze. Ta msza święta jest sprawowana w następujących intencjach. Ksiądz proboszcz modli się za świętej pamięci Czesława. Ksiądz prałat Andrzej z podziękowaniem Panu Bogu za otrzymane łaski oraz z prośbą o dalsze błogosławieństwo, głęboką wiarę i miłość do Eucharystii dla wszystkich <coughs> pracujących i ich rodzin z firmy Megran i Askol. Ksiądz Patryk modli się w intencji Marcina o uwolnienie z uzależnienia od narkotyków, także o nieustanną pomoc ze strony bliskich, o potrzebne łaski Boże dla rodziny, o wiarę, nadzieję i miłość. Ja modlę się za zmarłą Stanisławę. Włączamy też w tą naszą modlitwę w duchowej jedności intencję Basi, o doświadczenie miłości Bożej dla Krystyny, uwolnienie od zła i dar pojednania.
Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tę najświętszą ofiarę. Panie, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przyszedłeś wzywać grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który siedzisz po prawicy Ojca, aby się wstawiać za Twoim ludem, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Syn Twój posłuszny Twojej woli poniósł śmierć na krzyżu, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Spraw, abyśmy poznawszy na ziemi tajemnicę odkupienia, mogli otrzymać jej owoce w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.